Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Przerażają te słowa Ewangelii, które słyszymy dzisiaj od Pana Jezusa. Ale to nie jest tak, że wszyscy grzesznicy mus- muszą ponieść jakąś karę, że spotka ich nieszczęście, albo że nieszczęście czy zagłada jest wynikiem popełnionego jakiegoś grzechu. To jest jakaś fatalistyczna wizja świata, która nie jest zgodna z tym, czego uczy nas Pan Jezus, czego uczy nas Kościół. Bardziej chodzi o nawrócenie, o to, że jeżeli nie będziemy się nawracać, będziemy trwali w grzechu, to ostatecznie doprowadzi nas do pewnej śmierci duchowej, do tego, że odłączymy się od Boga i tak jak dzisiaj widzimy na tym przykładzie drzewa, które chociaż rośnie, to tak naprawdę jest bezowocne. I nasze życie ma wtedy sens, jeżeli owocujemy. Tak samo jak sensem każdego drzewa jest to, że ono wydaje owoce. Ono czasem przygotowuje się przez rok, przez dwa, przez trzy, żeby wreszcie wypuścić owoc, który pozwoli na to, że da życie nowej roślinie. I Pan Jezus mówi o tym, że jeżeli my nie będziemy się nawracać, jeżeli będziemy chcieli żyć tylko gdzieś skupieni na sobie, no to nasze życie będzie zupełnie sterylne, tak jak drzewo, które nie wydaje owoców. Za każdym razem, kiedy myślimy o nawróceniu, musimy myśleć w ten sposób, że Pan Jezus zaprasza nas, abyśmy wydawali owoce, że nasze życie może mieć wtedy sens i prawdziwe znaczenie, jeżeli faktycznie opieramy się na tej logice owocowania.
Ci bowiem, którzy żyją według ciała, dążą do tego, czego chce ciało, ci zaś, którzy żyją według ducha, do tego, czego chce duch. Święty Paweł ma świadomość, że jesteśmy zanurzeni w materii dużo bardziej, niż by się to na początku wydawało. Do tego stopnia, że możemy pewne takie procesy, które dotyczą tego świata materialnego i pewne wzorce, czy pewne takie standardy możemy również przerzucać na życie duchowe. Na przykład można pomyśleć w ten sposób, że skoro jestem tak, powiedzmy, ogólnie człowiekiem zaradnym, potrafię sobie poradzić w różnych sytuacjach, wiem, jak się odnaleźć, wiem, z kim pogadać, wiem, jak różne rzeczy wykonać, to właściwie z tym życiem wiecznym, z Panem Bogiem też jakoś się dogadam, też sobie poradzę, że właściwie potrafię jakoś tak skonstruować sobie świat, w którym jest miejsce na wszystko, na rodzinę, pracę, odpoczynek, również na Pana Boga i w tej ładnej układance wszystko mi się, wszystko mi się spina. Tylko że to, to nie jest wizja biblijna, to nie jest wizja szczęścia z Bogiem, gdyż święty Paweł bardzo mocno podkreśla, że to Chrystus zbawia, że to On jest tym, który nas, który nas usprawiedliwia, który nas wyciąga i który, do, który jest w stanie uczynić nasze życie tak szczęśliwym, że nie jesteśmy sobie w stanie tego wyobrazić i ten świat jest za mały, żeby to szczęście pomieścić. Dlatego z jednej strony należy nam i cieszyć się, i dziękować, i wykorzystywać te różne, różnego rodzaju zdolności, które mamy, taką zaradność też również, żeby pomagać tym, którzy tej zaradności mają mniej, ale nade wszystko należy nam pamiętać, że po pierwsze każda zaradność, każda zdolność pochodzi od Pana Boga i Jemu należy za to dziękować i od Niego wyczekiwać zbawienia.